Dzień dobry. Jestem doktor Magdalena Wójcik, specjalistka dermatologii i wenerologii z ponad piętnastoletnim doświadczeniem w leczeniu problemów skórnych w strefie intymnej. Witam Państwa na kanale Zdrowie Intymne, gdzie omawiamy tematy, o których inni boją się mówić. Czy wiedzieliście, że siedemdziesiąt osiem procent mężczyzn popełnia te same błędy podczas codziennej higieny, które prowadzą do przewlekłego swędzenia, podrażnień, a nawet poważnych infekcji w okolicach penisa? To, co robicie codziennie pod prysznicem, może niszczyć waszą skórę i zdrowie intymne. Niewłaściwa higiena penisa może prowadzić do przewlekłego świądu i pieczenia zapalenia żołędzi i napletka infekcji grzybiczych i bakteryjnych, nieprzyjemnego zapachu problemów w życiu intymnym, zapalenia dróg moczowych, w skrajnych przypadkach problemów z płodnością. Dlaczego mężczyźni tak często popełniają te błędy? Po pierwsze, edukacja seksualna w szkołach jest niewystarczająca. Po drugie, panuje fałszywe przekonanie, że higiena męska jest prostsza niż żeńska. Po trzecie, istnieje społeczny tabu wokół omawiania problemów intymnych mężczyzn. W rezultacie dziewięć na dziesięć mężczyzn nigdy nie otrzymało profesjonalnych wskazówek dotyczących prawidłowej higieny intymnej. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam cztery najczęstsze błędy popełniane pod prysznicem, które wywołują swędzenie penisa. Pokażę także kompletny, dwuminutowy protokół naprawczy, który możecie zastosować już dziś wieczorem. Na końcu otrzymacie również listę sygnałów alarmowych, kiedy należy natychmiast udać się do specjalisty. Jeśli ten temat jest dla Was ważny, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie film znajomym. Prawdopodobnie nie są oni świadomi tych błędów, które za chwilę omówię. Według badań przeprowadzonych przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, siedemdziesiąt osiem procent mężczyzn używa niewłaściwych produktów do higieny intymnej. sześćdziesiąt pięć procent myje się zbyt intensywnie, uszkadzając naturalną barierę ochronną skóry, pięćdziesiąt dwa procent nie wie, jak prawidłowo myć napletka, czterdzieści trzy procent nie zdaje sobie sprawy z tego, że temperatura wody ma kluczowe znaczenie. Co trzeci mężczyzna przynajmniej raz w życiu doświadczył poważnych problemów z higieną intymną. Najszokujący jest fakt, że średnio mężczyzna czeka osiem miesięcy, zanim zwróci się o pomoc medyczną. Pierwszy i najczęstszy błąd to używanie zwykłego mydła toaletowego do mycia okolic penisa. Przypadek z praktyki. Pacjent, dwudziestoośmioletni inżynier, zgłosił się do mnie z przewlekłym swędem i zaczerwienieniem żołędzi. Okazało się, że od lat używał antybakteryjnego mydła w kostce do całego ciała, włącznie ze strefą intymną. Mydło to miało pH dziewięć i pół, podczas gdy zdrowa skóra penisa powinna mieć pH między cztery i pół a pięć i pół. Wyjaśnienie techniczne. Zwykłe mydła mają alkaliczne pH, które niszczy kwasny płaszcz ochronny skóry. To prowadzi do wysuszenia skóry, utraty naturalnych olejków ochronnych, zwiększenia ryzyka infekcji podrażnień i świądu. Rozwiązanie praktyczne.
Używajcie wyłącznie żeli do higieny intymnej o P H cztery to pięć, pięć po pięć. Sprawdzone marki to Lactacyd Men, Ziaja Med lub Saugella Uomo. Koszt takiego produktu to około piętnaście do dwudziestu złotych, a wystarczy na dwa trzy miesiące. Drugi błąd to kąpiel w zbyt gorącej wodzie, szczególnie w okolicach penisa. Przypadek z praktyki. trzydziestopięcioletni pacjent, mechanik samochodowy, zgłaszał się z powodu nawracających infekcji grzybiczych. Lubił bardzo gorące prysznice po ciężkim dniu pracy. Temperatura wody sięgała czterdzieści pięć do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Po trzech tygodniach stosowania chłodniejszej wody, trzydzieści pięć do trzydziestu siedmiu stopni, problemy ustąpiły. Wyjaśnienie techniczne. Gorąca woda powyżej czterdziestu stopni usuwa naturalny film lipidowy z skóry. Zwiększa przepuszczalność skóry dla bakterii. Powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych i stan zapalny. Wysusza skórę, co prowadzi do mikropęknięć. Rozwiązanie praktyczne. Temperatura wody podczas mycia okolic penisa nie powinna przekraczać trzydziestu siedmiu stopni, czyli temperatury ciała. Używajcie termometru do wody przez pierwsze dwa tygodnie, żeby się przyzwyczaić. Gorącą wodą możecie opłukać resztę ciała, ale okolice intymne zawsze chłodniejszą. Trzeci błąd to zbyt intensywne szorowanie penisa podczas mycia. Przypadek z praktyki. Dwudziestodwuletni student zgłosił się z bolesnymi zadrapaniami na żołędzi i napletku. Okazało się, że używał szorstkich rękawiczek do kąpieli i intensywnie szorował okolice intymne, wierząc, że w ten sposób lepiej się myje. W rzeczywistości stworzył mikrourazy, przez które dostawały się bakterie. Wyjaśnienie techniczne. Skóra penisa, szczególnie żołędzi, jest pięć razy cieńsza niż skóra na dłoniach. Agresywne szorowanie prowadzi do mikrourazów i pęknięć skóry, usunięcia naturalnej bariery ochronnej, zwiększenia wrażliwości na infekcje przewlekłych stanów zapalnych. Rozwiązanie praktyczne. Używajcie wyłącznie delikatnych ruchów dłońmi. Żadnych gąbek, rękawiczek czy szczotek. Łagodnie masujcie skórę przez maksymalnie trzydzieści sekund. Pamiętajcie, penis nie jest garnkiem, którego trzeba szorować. Czwarty błąd to nieprawidłowe mycie napletka u mężczyzn nieobrzezanych. Przypadek z praktyki. czterdziestoletni pacjent zgłosił się z nieprzyjemnym zapachem i białawym nalotem pod napletkiem. Okazało się, że od lat nie odsuwał napletka podczas mycia, bojąc się bólu. W efekcie doszło do nagromadzenia się smegmy i rozwoju bakterii anaerobowych. Wyjaśnienie techniczne. Pod napletkiem gromadzi się smegma, mieszanina martwych komórek naskórka, sebum i wilgoci. Jeśli nie jest regularnie usuwana, staje się pożywką dla bakterii i grzybów. Wywołuje nieprzyjemny zapach. Może prowadzić do zapalenia żołędzi, w skrajnych przypadkach do fimosis, zwężenia napletka. Rozwiązanie praktyczne. Codziennie podczas mycia delikatnie odsuńcie napletka i opłuczcie ciepłą wodą. Nie używajcie mydła bezpośrednio pod napletkiem. Wystarczy woda. Jeśli napletka nie da się odsunąć, natychmiast udajcie się do urologa. Poza czterema głównymi błędami. Oto kolejne częste pomyłki. Nieregularne golenie lub strzyżenie.
Zbyt częste golenie podrażnia skórę, zbyt rzadkie sprzyja rozwojowi bakterii. Używanie dezodorantów intymnych. Chemiczne substancje mogą wywołać reakcje alergiczne. Nienoszenie bawełnianej bielizny. Syntetyczne materiały nie oddychają i tworzą wilgotne środowisko. Zbyt długie kąpiele. Powyżej dziesięciu minut pod prysznicem wysusza skórę. Niewymienianie ręczników. Wilgotne ręczniki to siedlisko bakterii oto. Kompletny, prawidłowy rytuał pod prysznicem. Krok jeden. piętnaście sekund. Nastawcie wodę na trzydzieści pięć do trzydziestu siedmiu stopni. Sprawdźcie temperaturę nadgarstkiem. Krok dwa. trzydzieści sekund. Zwilżcie okolice penisa ciepłą wodą. Nie używajcie jeszcze żadnych produktów. Krok trzy. dwadzieścia sekund. Nanieście małą ilość żelu do higieny intymnej na dłoń. Wystarczy porcja wielkości grochu. Krok cztery. trzydzieści sekund. Delikatnie, okrężnymi ruchami rozsmarowujcie żel po penisie. U nieobrzezanych ostrożnie odsuńcie napletka. Krok pięć. trzydzieści sekund. Dokładnie opłuczcie wszystkie pozostałości żelu ciepłą wodą. Szczególną uwagę zwróćcie na obszar pod napletkiem. Krok sześć. piętnaście sekund. Zakończcie spłukiwaniem chłodną wodą. To zamknie pory i wzmocni skórę. Obserwacje dodatkowe. Ruch dłoni zawsze od podstawy ku żołędzi. Nie naciskajcie zbyt mocno. Jeśli pojawi się pianka, natychmiast spłukajcie po intensywnym treningu. Mycie natychmiast po wysiłku fizycznym. Pot miesza się z bakteriami i może wywołać podrażnienia. W klimacie gorącym. W upały mycie dwa razy dziennie, ale używajcie jeszcze delikatniejszych produktów. Po stosunku zawsze mycie przed i po kontakcie intymnym. To chroni zarówno was, jak i partnerkę. Podczas infekcji. Jeśli już doszło do infekcji, dodajcie do wody odrobinę soli kuchennej i jeden łyżeczka na litr wody. Ma to działanie antybakteryjne. Natychmiast udajcie się do dermatologa lub urologa, jeśli zauważycie świąd trwający dłużej niż trzy dni pomimo prawidłowej higieny. Wysypkę, pęcherzyki lub ranki w okolicach penisa. Nieprzyjemny zapach nieustępujący po czterdziestu ośmiu godzinach prawidłowej higieny. Ból podczas oddawania moczu może sygnalizować infekcję dróg moczowych. Wydzielinę z penisa inną niż przejrzysta niemożność odsunięcia napletka u mężczyzn nieobrzezanych, zmiany kolorystyczne skóry, czerwone plamy, żółte naloty, opuchnięte węzły chłonne. W pachwinach mit. Częstsze mycie oznacza lepszą higienę. Prawda. Mycie więcej niż dwa razy dziennie niszczy naturalną barierę ochronną skóry. Emit. Antybakteryjne mydło jest najlepsze dla higieny intymnej. Prawda. Antybakteryjne mydło zabija również pożyteczne bakterie, które chronią przed infekcjami. Miti. Gorąca woda lepiej czyści i dezynfekuje. Prawda? Gorąca woda niszczy naturalny film ochronny skóry i może wywołać podrażnienia. Miti. Nieobrzezani mężczyźni częściej mają infekcje. Prawda.
Przy prawidłowej higienie ryzyko jest identyczne jak u obrzezanych. Mit. Perfumowane produkty są lepsze, bo maskują zapach. Prawda. Sztuczne zapachy mogą wywoływać reakcje alergiczne i podrażnienia. Oprócz prawidłowego mycia wprowadźcie te nawyki. Codziennie świeża bielizna, najlepiej bawełniana, bez obcisłych fasones. Sypialnia bez bielizny, pozwólcie skórze oddychać przez noc. Unikanie obcisłych spodni przez cały dzień, regularna wymiana ręczników. Co dwa trzy dni picie minimum dwa litrów wody dziennie, to wpływa na pH skóry. Dieta bogata w probiotyki. Kefir, jogurt naturalny, kiszona kapusta. Unikanie słodyczy w nadmiarze. Cukier sprzyja rozwojowi grzybów. Jeśli macie partnerów lub jesteście rodzicami nastoletnich synów, przekażcie im te informacje. Problemy z higieną intymną wpływają nie tylko na zdrowie fizyczne, ale także na pewność siebie i relacje międzyludzkie. Wspierajcie otwarte rozmowy na te tematy. To nie jest wstyd, to troska o zdrowie. Kobiety, jeśli wasz partner ma problem z powtarzającymi się infekcjami, delikatnie zasugerujcie obejrzenie tego materiału. Często mężczyźni nie zdają sobie sprawy, że popełniają podstawowe błędy. Podsumowując, cztery główne błędy to używanie zwykłego mydła zamiast specjalistycznych produktów, P H cztery, U M I P R pięć L P. Zbyt gorąca woda powyżej trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza, agresywne szorowanie zamiast delikatnych ruchów dłońmi, nieprawidłowe mycie napletka u mężczyzn nieobrzezanych. Dwuminutowy protokół naprawczy może zmienić wasze życie już w ciągu pierwszego tygodnia. Pamiętajcie, prawidłowa higiena to nie luksus, to podstawa zdrowia i dobrego samopoczucia. Jeśli ten materiał był pomocny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. W komentarzach napiszcie, który z tych błędów popełnialiście. Pomożecie innym zrozumieć, że nie są sami z tym problemem. Udostępnijcie także film znajomym. Prawdopodobnie będą wam wdzięczni za tę wiedzę.